Tak tańczy Lala. A Zosia jak tańczy z Lalą? Jak ty tańczysz? Pięknie. Pokaż, jak Lala tańczy teraz. O! <laughs> Płacze? Tańczy. Idzie spać Lala, to połóż ją spać. Połóż Lalę spać, no. Ale ty jesteś silna dziewczynka. O, naprawić? No już mama naprawia. O, możesz Lalę położyć spać. Ślicznie. Co Lala robi? Nie, ona idzie spać. Czy będzie płakać? No teraz będzie, bo rozwaliła się wózek. I kto naprawi? Tata naprawi. A nie ma tata. Gdzie tata jest? Gdzie jest tatuś?